Witam serdecznie, ja jestem Zenek, to jest Darkest Dungeon, kolejny odcinek, który jest poradnikiem, e, w którym będę chciał e, przedstawić sposób na pokonanie bossa. Tym razem na warsztat weźmiemy mm, Proroka, ostatnio był Nekromanta, oczywiście cały czas jesteśmy w ruinach. E, taki chyba najłatwiejszy, najłatwiejszy dungeon, tak mi się wydaje. I co można powiedzieć o Proroku? Prorok jest dość w sumie prostym tak naprawdę, tak naprawdę bossem. E, On jest sam, nie ma żadnych stronników, e, znajduje się na czwartej pozycji, e, trzy pierwsze pozycje są zajęte przez potrzaskane ławki, e, które mają dość sporo H P i mają sporo odporności na wszystko, więc <laughs> nie ma sensu w ogóle się nimi zajmować. Więc cały build opiera się na tym, że używamy ataków dystansowych i tłuczemy po prostu direct damage w tego bossa. E, Nie bawimy się w jakieś e, po prostu niszczenie tych ławek, bo to jest, nie ma sensu, nie, nie, po prostu koleś by nas zabił, zanim udałoby nam się pokonać wszystkie te, te trzy ławki, czy też je zniszczyć te ławki strzaskane, to, to w ogóle mija się z celem tak naprawdę. Więc jedyną opcją sensowną wydaje mi się po prostu direct damage w niego, e, używając ataków dystansowych. No i proszę bardzo, oto jest ekipa. E, mamy kuszniczkę, mamy le, bohatera, który leczy, czyli kapłankę, przy okazji ona ma też atak dystansowy, to jest wyrok. E, mamy na drugiej pozycji Na drugiej pozycji mamy oprycha. Przez całą, przez całą dungeon on może być na pierwszej pozycji, bo jeżeli, jeżeli używacie, tak jak ja na przykład, strzału z bliska, to oczywiście lepszą opcją jest wrzucenie go na pierwszą pozycję, ale jeżeli już zbliżacie się do pokoju, w którym znajduje się, czy do sali, w której znajduje się boss, to lepiej przesunąć go na drugą pozycję, ponieważ ten strzał z bliska do niczego nam się nie przyda. Eee, a, a, a po prostu odbierze nam możliwość, znaczy zmusi nas do atakowania tej strzaskanej ławki, której w ogóle nie chcemy atakować, tak naprawdę stracimy turę, a moglibyśmy po prostu użyć wystrzału, to jest atak dystansowy i po prostu atakować bezpośrednio już bossa. Na pierwszej pozycji gram e, awanturniczkę. E, no i podstawowym skillem, którego będziemy tutaj używać, praktycznie jedynym, to jest e, żelazny łabędź. Żelazny łabędź, czy też łabędź po prostu. Łabędź, który jest w stanie atakować z pierwszej, znaczy bohaterka jest w stanie atakować z pierwszej pozycji ostatniego e, przeciwnika, więc e, w sam raz na tego bossa, w sam raz na proroka. E, no awanturniczkę bardzo lubię grać tą bohaterką, ona jest bardzo mocna, spory tank, tak jak widać, sporo damage'u potrafi e, zapodać. E, dobra szansa na, na krytyka, ma podstawową cztery procent z łabędziem, ma dziesięć procent w sumie, przynajmniej na tym trzecim poziomie u mnie. E, więc tak naprawdę to jest spoko umiejętność, ona potrafi naprawdę e, ładny damage wykręcić. E, Okej, jeżeli ktoś nie ma na przykład oprycha albo nie lubi oprychem grać, to oprycha można zastąpić na przykład w tym buildzie przynajmniej e, hieną cmentarną, e, której rzut sztyletem też jest bardzo dobry tak naprawdę. E, tak jak widać, to też jest atak dystansowy, może atakować trzech ostatnich przeciwników, więc e, no, idealnie nadaje się po to, żeby targetować żeby targetować tym atakiem właśnie proroka. Co jeszcze można powiedzieć o proroku? Prorok ma, ma jedną upierdliwą moim zdaniem umiejętność, to jest nakładanie, nakładanie liczników trucizny. On, to, to jest A O E tak naprawdę, który on nakłada liczniki trucizny jednym atakiem na wszystkich czterech naszych bohaterów, więc no nie mamy tutaj plag doktorki, więc fajną opcją jest w zapasach wyposażenie się w dużą ilość serum, tak mi się wydaje. No ja na filmie, którym wam pokażę na pojedynku, e, nie zrobiłem tego i niestety dość miałem ciepełko, że tak powiem, pod koniec tej walki, bo on nałożył naprawdę sporo liczników trucizny na tych moich bohaterów i, e, i oni byli tak powiedzmy już na wykończeniu. No gdyby nie to, gdybym miał te serum z sobą, to tak naprawdę byłoby, no pikuś, byłby bardzo prosty do zrobienia, po prostu bym się leczył cały czas z tych liczników trucizny. E, I to by było tyle, bardzo szybko bym go pokonał. Poza tym zrąbałem, bo miałem Highwaymana, czyli oprycha miałem na pierwszej pozycji, a, a awanturniczkę miałem na drugiej pozycji w momencie, kiedy wpakowałem się do tego pokoju właśnie z prorokiem i tutaj straciłem turę, bo musiałem oddać strzał z bliska w ławkę, która jest zupełnie bez sensu i nie ma, no, no, znaczy ten cały ten atak w ławkę jest bez sensu, nie ma, nie ma po co jej atakować, bo to jest po prostu walenie głową w mur tak naprawdę. E, więc, no tak jak mówię, jeżeli wiecie, że jest to, że, znaczy jeżeli zbliżacie się do pokoju, w którym znajduje się prorok, to tak naprawdę oprycha dajecie na drugą pozycję, tak żeby, e, tak żeby mm, awanturniczka była pierwsza, ponieważ ona musi używać tego żelaznego łabędzia, czy też łabędzia. No jeżeli gracie z hieną, to to nie ma, nie ma żadnej, nie ma żadnego problemu, bo awanturniczka zazwyczaj jest na pierwszej pozycji w takim, w takim buildzie. Hiena raczej się nie nadaje na pierwszą pozycję, więc, więc po prostu jej tam nie gracie. Hmm. Co jeszcze można powiedzieć? Jeżeli chodzi na przykład o błyskotki, czyli o przedmioty, jakie można im dać, na pewno można im dać jakieś błysk- rzeczy, które podnoszą odporność na zarazę, tak jak mówiłem, bo ta zaraza to jest przekleństwo dość, dość mocne tej okolesie i on jest w stanie wbić naprawdę dość dużo, czy też nałożyć dość dużo tych liczników zarazy na naszych bohaterów, zwłaszcza jeżeli są osłabieni, więc błyskotki, które dają odporność na zarazę, no propsuję, propsuję zdecydowanie. Oczywiście <clears throat> nasza, <clears throat> nasza kapłanka jakieś przedmioty do leczenia w jej przypadku, ponieważ no jakiś damage on też jest w stanie zadać, zrzucając nam jakieś kamienie na głowę choćby, więc, więc przydaje się, przydają się przedmioty, które zwiększają jej leczenie. <clears throat> No i przedmioty takie jak pierścionki jakieś, też ogólnie przedmioty, które dają, podnoszą obrażenia kontra plugawy, ponieważ nasz prorok należy do plugastwa, więc warto wyposażyć w takie przedmioty, które podnoszą obrażenia versus właśnie plugawy. No i to w sumie tyle. Tak naprawdę, tak jak powiedziałem, jest to bardzo prosty boss. Jeżeli pominiecie te połamane, zniszczone ławki, to można go zabić bardzo szybko. No tak jak mówię, warto się tylko wyposażyć w to serum, bo on jest w stanie nałożyć dość sporo tych liczników trucizny i, i sami zobaczycie, że na filmie pod koniec miałem problem, miałem masę, masę liczników trucizny na tych gościach, no i niektórzy wyłapali już Devdora i tak dalej, ale udało się ich wyleczyć, no i udało się go porobić tym buildem.
E, taki mały spoiler, ale to jest chyba oczywiste, że w tym, w tym, w tym filmiku będzie raczej wygrana, bo nie będę przecież pokazywał buildu, którym przegracie, tak? To by było troszkę bez sensu. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o omówienie, e, omówienie, e, omówienie tego składu. Teraz polecimy z filmikiem, czyli z tym pojedynkiem. Jamy. Raz kozie śmierć.
The madman hides there, behind the pews, spouting his mindless drivel.
Boże, i te dechy. Okej. No to świetnie, ona jest, ona powinna być pierwsza, bo ona ma ten łabędzio ma. Ile to ma odporności? dwieście, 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 zajebiście. Dobra, podziurawmy ten badziew cały. O, jak miodnie, się przestawiła. Może naparzamy już w niego na dzień dobry. Za czwóreczkę i hello. sto pięćdziesiąt osiem.
Ringing ears, blurred vision.
Pomsta. Uuu, zaraza, jaki wypas.
The end approaches.
Zaraza, krapy, wszystko naraz, unik. Mhm. Spoko loko. Gruzowanie. Uuu, dwadzieścia trzy. To miodnie, to, to naprawdę miodnie. Ile on ma tych liczników? Ten ma dwa, ona też ma dwa. Dyszka, okej. No nie najgorzej. Tylko że ta mi to odjechała. Przeczekaj! Okej, przeczekaj, mistrzyni. Wzięła sobie, przeczekała, kiedy tato umiera. O, fuck this bullshit dosłownie. Nasz. Nice, biatch, nice. Ósemeczka. Dziewiąteczka.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Dziewiąteczka. Może weź tylko coś zrób, ty kretynko, na litość boską. Heal za osiem, wow. Jestem w szoku dosłownie. Pomsta, kolejne liczniki. Może tak odporni wszyscy będą. Nie, nie będą. O, ale unik, jest! Po prostu miodnie. Co to jest? Fatalna diagnoza? Oh man, co za bullshit. Sześć liczników on ma. czternaście. Panie, dawaj krytyka jakiegoś.
The ground quakes.
Krytyk jest!
Zadycha. dwadzieścia dziewięć, jest, baby! Zaraz będzie porobiony typ. Pomsta. Odporny, odporny, e, gruzowanie, serio, dwadzieścia trzy, no to dzień dobry, chyba Devdor. Yep, bingo. pięć stresu. Nie no, naprawdę? Jezus, weź tylko mu coś zrób, cokolwiek zrób. Za siedem w końcu dziurawimy tego śmiecia. Pomsta. Unik! Oh yeah! Tylko trzeba strzelę na facjatę jakiegoś gruzu nie wyłapie.
Did he foresee his own demise?
No i build.
I care not, so long as he remains dead.
Build się okazał dobry, tylko te liczniki to troszkę by tutaj porobiły, ale to ja myślę, że nawet wrzucenie, wrzucenie Plague Doktorki niewiele by to zmieniło.